Ok, teraz stworzę cztery Rzesze. To ja też. I zaatakuję Kazachstan. A ja Czechosłowację. Dobra, Niemiec, atakujemy Polskę. Około.
Idę do NATO, potrzebuję pomocy.
W tym czasie Węgry też zaczęły podbijać państwa i stworzyły taką swoją złą unię. Chciałem wam bardzo podziękować za obejrzenie tego filmu do końca, bo mój kanał już powoli zaczyna upadać, więc chciałbym go trochę wzmocnić, więc powróciłem do robienia mappingu. Na razie.